Wy wiecie, że jak się wychodzi na ten TikTok, to się trzeba coś powiedzieć. Nazywamy to głoszeniem Słowa Bożego na przykład. Czasem ludzie, którzy są bardziej ekspresyjni, mogą, to znaczy czasami głosimy charyzmatycznie, to się tak nazywa, czyli z różnymi dodatkami emocji, czasami one są, czasami ich nie ma. Ale najważniejsze, żeby to, co głosimy, zgadzało się ze Słowem Bożym. Ale czasami się nie zgadza. Nie zgadza się niekoniecznie dlatego, że ktoś jest zwodzicielem, tylko akurat na dany moment ma takie, a nie inne zrozumienie. Bo jak spojrzycie sobie, no tylko nie mam instrumentu, jak spojrzycie sobie do Pisma Świętego, to zwodzicielami to byli przede wszystkim ludzie, którzy odciągali od wiary w Boga i prowadzili do świata i grzechu. A dzisiaj to trochę inaczej to wygląda. Dzisiaj wystarczy jakąś prawdę Pisma zniekształcić i od razu się jest tym zwodzicielem. A ci, co mówią, że głoszą prawdę, jakimś dziwnym tropem prowadzą tych ludzi właśnie do grzechu i do świata. Tłumy. Więc o co tu chodzi? O co tu chodzi? Miałem dzisiaj od rana na sercu właśnie list do Galacjan, list do Koryntian, w sumie całe pismo, ale tak przede wszystkim najpierw chciałbym zacząć od takiego krótkiego tematu, trudnego jednak, ponieważ przez długi czas wierzyłem nie do końca poprawnie w tym temacie i uważam, że teraz powinienem to skorygować. Ponieważ wielokrotnie tutaj na live'ach mówiłem, jak się ktoś mnie zapyta, albo na żywo o tym, nie? No ale skoro jakiś, nie wiem kiedy to było, tydzień temu czy coś, czy może parę dni temu, badałem ten temat i skorygowałem sam siebie przez Słowo Boże, uczciwie tak patrząc. Ono nie dotyczy mnie jako człowieka, mężczyzny akurat. Dotyczy akurat kobiet, ale jednak jakby na to dałem przyzwolenie. Jednak tak autentycznie, czy mogę powiedzieć, że dałem, czy mogę powiedzieć, że czy zwodziłem w tym temacie? <laughs> Wiecie, myślę, że nie. Raczej świadomie nie chciałem zagłębiać się w ten temat. Dlaczego? Ponieważ on stwarza takie warunki w życiu chrześcijanina, które sprawiają jakąś trudność. A wiecie, że żyjemy w tak liberalnym, legalistycznym świecie chrześcijańskim dzisiaj, że cokolwiek z Pisma Świętego jest ustanowione jako przykazanie pańskie, nakaz lub zalecenie, to jest już aż za dużo dla chrześcijan dzisiaj. Oni już tego nawet słuchać nie mogą. Ale widzicie, ja głoszę słowo do ludzi. Nie wiem, to tylko Bóg wie, do jakiego serca to trafia. Ja tylko wiem, do jakiego nie trafia. Tak się składa, że jak nie trafia, to zawsze do mnie wracają z pretensjami. Ale najważniejsze do tych, co trafia. I ja będę rozliczany przed Bogiem, czy głosiłem zgodnie ze Słowem, czy nie. A to jest dla mnie ważniejsze, bo ja sam nie chcę być odrzucony i muszę też ściśle się trzymać słowa. Więc czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba, czy komuś się to podoba, czy komuś się to nie podoba. No niestety, ten, kto nauczał się brać odpowiedzialność za swoje słowa, ponieważ surowszy wyrok jest, wiecie, ja biorę to sobie naprawdę na poważnie. Pomimo, że ludzie przyjdą i powiedzą, ty nie nauczaj, ty nie rób tego, ja wiem, tak ludzie robią, tak mówią, ale są te dwie strony tego medalu. Jedna to ten surowszy wyrok, a druga biada mi, żebym tego nie głosił. Więc jeśli ja coś mam i coś od Boga otrzymałem, to ja nie mogę tego wziąć teraz, zakopać i tak sobie poczekać, aż przyjdzie Chrystus, powiem, proszę, oddaję to wszystko, co mi dałeś. Więc jeśli cokolwiek powiem, a to cię zrani, albo poczujesz się jakoś przytłoczony, że za dużo, to zanim osądzisz mnie, albo będziesz miał pretensje, zastanów się nad Słowem Bożym w modlitwie, pytając Boga o to. Bo to, że wiele osób porusza ten temat, to akurat jest normą.